Cześć widzu, ja wiem, że to może być trochę nietypowy wstęp do piosenki, ale chciałem od siebie tylko dodać, że piosenkę robiłem sam ja, tekst też sam napisałem i po prostu nie jestem jakimś mega profesjonalnym piosenkarzem i po prostu nie oczekujcie ode mnie perełek. Ja już się może zamknę i po prostu przejdźmy do piosenki. Yeah, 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 yeah. Dawidowsky sześć siedem, nie gram w udawanie, ziom. Zaczynałem sam bez problemu na fame, ale miałem tylko taki mały sen. Mówią mi często, weź sobie odpuść. Ale ja mam przez sobie to mój plus? Ej, nie mam blingu, nie mam masek. Za to mam serce, to nie jest naprasek. Ej, czasem boli, czasem zarywa sen. Ale jak wstaję, to wiem, że to ma sens. Ej, ej, sześć siedem, robię to real. Nie potrzebuję tłumów, by czuć ten vibe. Ej, nie lecę bez celu, nie gram pod klik, bo każdy to mój własny beat. Ej, ej, sześć siedem, prosty styl, czasem jest cisza, czasem ten krzyk. Ej, nie gonię hajsu, gonię swój chill, bo, bo życie to droga, nie tylko film. Ej, za dużo ludzi chce mieć rację, ej, ej, chcę tylko trochę akcji, ej. Z nikim się nie ścigam, mam, mam swój rytm. Kiedy rapuję, czuję ten dym, ej, ej. Nie każdy mnie zna, nie każdy musi, ej. Ale jak to słucha, to wiem, że to kusi, ej, ej. Nie gram w bajki, nie noszę ról, ej, ej. Bo wolę prawdę niż pusty stół, ej, ej. This is six seven. Robię to real, nie potrzebuję tłumów, by czuć ten vibe, ej, ej. Nie lecę bez celu, nie gram pod klik, ej. Bo każdy to mój własny beat, ej, ej. Six siedem, prosty styl, czasem cisza, czasem ten krzyk, ej, ej. Nie gonię hajsu, gonię swój chill, ej. Bo życie to droga, nie tylko film, ej, ej, ej. Nie chcę korony, nie chcę tytułów, bo chcę chwilę spokoju i parę bitów, ej. I jak się mnie zapytasz, kim jestem dziś, powiem ci prosto, weź sobie ten typ, ej, ej, six seven. To, to w sumie cała piosenka i jak ci się spodobało, weno walnij w suba i lajka, bo się naprawdę starałem. No i to wszystko ode mnie. Dzięki za oglądanie i wysłuchanie tego do końca. Cześć!